Tata Oli umie wszystko. Ja w to nie wątpię, że on umie wszystko. I wiele więcej. Zobaczmy, o czym oni tutaj mówią do nas. Uff, ciężko to, cholewcia, stęka Stefek i zdejmuje czapkę, żeby wytrzeć pot z czoła. Ola i jej kolega Stefek budują kryjówkę na podwórku ich kamienicy. Długo zbierali materiały i sporządzali plany. Aby złożenie drewnianego domku na drzewie okazuje się trudniejsze niż sądzili. Nie aby, lecz ale złożenie drewnianego domku na drzewie okazuje się trudniejsze niż sądzili. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Ola nie jest przekonana. Dlaczego? Myślisz, że nie będzie chciał? Na pewno będzie chciał, tylko wiesz, bo mój tata, on szybko zapala się do różnych pomysłów. Chyba prościej będzie, jak sami zbudujemy ten domek, wyjaśnia Ola. Czyżby tak się szybko zabierał do różnych pomysłów, a później mu ten zapał jakoś się osłabiał? Nagle na podwórko wpadają tata Oli i jej młodszy brat Edek. Cześć, łobuziaki, co porabiacie? Zagaduje tata. A jak ci się zdaje, brachu? Budujemy domek, odpowiada Stefek. Stefek ma tak, że jest zawsze mega wyluzowany, jak rozmawia z dorosłymi. Tata mruży oczy i patrzy na to, co wykombinowała Ola ze Stefkiem. Przykro mi to mówić, młodzi przyjaciele, ale chyba przyda się wam pomoc. Pomoc kogoś, kto wie, do czego służą ręce. Kogoś, kto jest prawdziwą złotą rączką, stwierdza tata. Tato, naprawdę sami sobie poradzimy. Ola próbuje protestować, ale tata już idzie do piwnicy. Ależ Olu, to żaden problem, chętnie wam pomogę. Przyniosę tylko trochę drewna i swoje narzędzia i zrobię wam kryjówkę, że mucha nie siada. Jest takie powiedzenie, mucha nie siada, czyli jest zrobiona bardzo dobrze rzecz. Zobaczmy, zapowiada się, wygląda na dobry, solidny domek, tak? Obserwowanie, jak tata buduje domek, szybko staje się nudne, bo tata woli wszystko robić sam. Stefek i Ola idą więc na huśtawkę, a potem na zjeżdżalnię. Kiedy Ola wraca do domu pomóc mamie z kolacją, tata wciąż pracuje. I sporo przy tym przeklina. Wydaje się, że to co jakiś czas uderza się młotkiem w palec. Tata nie pojawia się na kolacji.
Tutaj widzę.
A kiedy jest już naprawdę późno, Ola schodzi na podwórko powiedzieć mu dobranoc. Ola właśnie miała... Miałem po ciebie iść, mówi tata. Miałem po ciebie iść. Jest cały spocony i brudny, a wszędzie leżą deski, gwoździe, śrubki i narzędzia.
Tadam! Tata teatralnym gestem pokazuje na domek. Bardzo ładnie wygląda na tym drzewie i trochę krzywo, ale to Ola woli przemilczeć. Zastanawiałam się tylko, czy nie dodać kolejnego piętra albo balkonu. Nie, nie trzeba, zapewnia go szybko Ola. Tata wygląda na lekko zawiedzionego, więc dodaje. Po prostu tak jest idealnie. Dziękuję, tato, ale jesteś zdolny. I mocno...
To jest zdolny.
Zdolny, czyli taki ma talent do tego, co zrobił. Tak, zrobił to bardzo, bardzo dobrze, efektownie. I mocno go przytula. Zawsze do usług. Po prostu cieszę się, że mogłem pomóc. <laughs> Zobaczmy.
Teraz to buduję.
Teraz się bierze do roboty. Zdolniacha. Następnego dnia Olę budzi hałas dobiegający z kuchni. Narzędzia taty walają się teraz po całym mieszkaniu, a tata majsterkuje coś przy kuchennym stole. Tato, co robisz? Tata sapie. Przypomniało mi się, że mama zawsze narzeka na stół, że stół się chwieje, więc go naprawiam. Tata w nieskończoność piłuje nogi od stołu i mruczy pod nosem. Uf, teraz się kołysze z drugiej strony. Trzeba spiłować jeszcze trochę. Gdy wreszcie kończy, patrzą z dumą na swoje dzieło. No, teraz się nie chwieje, to prawda, ale za to zrobił się ciut niski. Tata raz jeszcze patrzy na stół. Ta, faktycznie, ale to nic, trzeba tylko spiłować krzesło. I wtedy wszystko <laughs> będzie pasować. <laughs> Zobaczmy, co on jeszcze wymyśli. Kiedy tata kończy z krzesłami, meble wyglądają trochę jak te z przedszkola. <laughs> Z przedszkola Edka, ale tata jest bardzo zadowolony z efektu. To może teraz obejrzysz z nami kreskówkę, proponuje Ola.
Cześć, kreskówka.
Bajka. Bardzo chętnie. Myślę, że należy mi się chwila przerwy, ale tata nie potrafi usiedzieć na kanapie. Tato, dlaczego tak się wiercisz? Pyta go Ola. A, bo tak sobie myślę, zaczyna tata, że o wiele lepiej by się oglądało, gdyby telewizor wisiał na ścianie, a nie stał na podłodze. Poza tym Edek ciągle go przewraca. Myślisz, że umiałbyś go powiesić? No pewnie.
Nie.
Moja Mija przewraca oczami. To zobaczmy. Muszę tylko pojechać do marketu budowlanego po takie specjalne śrubki. Masz ochotę jechać ze mną? Niespecjalnie, przyznaje Ola. No chodź, tam jest fajnie. Nie sądzę. Przypomnij sobie, ile razy byłem z tobą w sklepie z zabawkami, chociaż też mnie to nudzi. <laughs> Przecież to nieprawda, ciebie trzeba siłą wyciągać z takich sklepów. Zapomniałeś już, jak jeździłeś zdalnym samochodem tak ostro, że go zepsułeś i trzeba było go kupić? <laughs> Tata nie ma siły protestować. W porządku, przyznaję, uwielbiam sklepy z zabawkami. Ale nie bądź taka, Ola, pojedź ze mną do marketu, co? No dobrze, niech ci będzie.
O nie, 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 nie.
Namówił ją. Okej. Tato, nie sądzisz, że może wystarczy ci tych narzędzi? Pyta Ola, kiedy już od jakiegoś czasu chodzą po sklepie. A właściwie chodzą po nim już bardzo długo. A słyszałaś, Ola, żeby ktokolwiek kiedykolwiek uznał, że już mu wystarczy słodyczy? Ola nigdy o nikim takim nie słyszała. Z narzędziami jest tak samo. Narzędzi nigdy nie jest za dużo, oznajmia tata stanowczo i patrzy rozmarzony wzrokiem na DWA. Wózki pełne wszystkiego. DWA. A, na dwa. <laughs> DWA. No dobrze, to taki mój żarcik.
<laughs>
DWA to dwa.
Dwa, trzy, dwa.
<laughs>
O, trzy, dwa, trzy, dwa.
Ale póki co wydaje się, że mam prawie wszystkie.
Trzy, dwa.
Jeszcze tylko te specjalne śrubki. Niepojęte, jak długo tata może szukać tych śrubek. Może po prostu zapytaj kogoś, kto tu pracuje, gdzie one są. Ola, to tak nie działa. Jeśli nie mogę ci ich znaleźć, to znaczy, że ich nie ma. Tego Ola nie do końca rozumie. A tata ostatecznie się poddaje i zamiast śrubek dokupuje więcej gwoździ. Też jakaś myśl. Zobaczmy. Duże i nieporęczne jest napisane na tym pudle, które ona trzyma. W samochodzie tata nagle ucisza Olę i Edka. Ola i tak nic nie mówiła, za to Edek dość głośno ćwiczył śpiewanki. Wlazł kotek na płotek, wspak. Czyli od tyłu. Co się stało? Pyta Ola. Nie słyszysz? Samochód wydaje jakiś dziwny dźwięk. Jego chyba też będę musiał naprawić. Ale to łatwizna. Tata uśmiecha się lekko do siebie. <laughs>
To zepsuje auto.
Gdzie? On je naprawi, on je podreperuje, jeszcze zrobi z niego jakiś szybszy model. Ja w niego wierzę. Pod domem Ola pyta, czy mają z Edkiem pomóc tacie wnosić rzeczy do mieszkania. Ale tata mówi, że spokojnie poradzi sobie sam. Oli pozwala tylko wynieść gwoździe.
Taszcząc torby, tata sapie i się poci. Wszystko w porządku, tato? Niepokoi się Ola. Tak, tak. To pikuś. Przywykłem do ciężkiej pracy. Kiedy byłem mały, to samochody co prawda już wynaleziono, ale jeszcze nie wynaleziono silników, więc samochody trzeba było pchać. A że babcia zawsze prowadziła, a dziadek spał, to sam musiałem pchać, gdy chcieliśmy dokądś dojechać.
No nieprawda.
I jakoś mi to nie zaszkodziło. Ola nie bardzo w to wierzy. Słucham.
To nieprawda, bo one by mieli auto ten, auto, nie, takie pół auta, co ma konie dwa albo cztery. Co
A takie bryczki, takie wozy. Od wznoszenia ciężkich toreb tatę rozbolały plecy i musi się na chwilę położyć. Ale szybko wstaje, rozpakowuje nowe narzędzia i od razu zaczyna wbijać w ścianę wielkie gwoździe. W tym samym momencie ktoś dzwoni do drzwi. To Stefek. Ola pyta, czy chce iść do domku na drzewie, ale Stefek uważa, że tatowe majsterkowanie jest niesłychanie ciekawe. Razem wchodzą do salonu. Teraz dopiero będzie zabawa, ogłasza tata i wiesza telewizor na ścianie. I nawet ładnie to wygląda przez jakieś 5 sekund, bo naraz telewizor z hukiem spada na podłogę. Stefek klepie tatę po plecach. Przykro mi to mówić. Stary... Mija, mogłabyś zabrać nogę, proszę?
Ale zepsuł się.
Stary przyjacielu, ale chyba przyda ci się pomoc. Pomoc kogoś, kto wie, do czego służą ręce. Kogoś, kto jest prawdziwą złotą rączką. Może zawołam mojego tatę, proponuje Stefek. A ty nie powinieneś już iść do domu, odburkuje tata Oli. Przecież dopiero przyszedłem. No tak. <laughs> To tak ja też tak, pamiętacie, jak powiesiłam tak półki? Że zaraz spadły? Zdarza się. Tata w milczeniu ocenia sytuację. Roztrzaskany telewizor i dziura w ścianie. Nagle się rozpromienia i idzie po wielki młot. I tym młotem wyrąbuje w ścianie jeszcze większą dziurę. Ola otwiera usta, <laughs> ale tata nie pozwala jej dojść do głosu. <laughs> Wow, poszedł na maksa. Ola, zanim spytasz, to tak, panuję nad sytuacją. Zaufaj mi, wiem, co robię. <laughs> Od dawna rozmawialiśmy z mamą o tym, że przydałoby się dodatkowe drzwi <laughs> z salonu do kuchni, żeby nie trzeba było chodzić przez korytarz. Będzie zarąbiście. <laughs> Zapewnia Olę i z zadowoleniem wygląda przez dziurę, którą wyrąbał. Wchodzi mama. <laughs> Wchodzi mama. Przepraszam, co ty robisz? Tata się uśmiecha. Te nowe drzwi. <laughs> Te nowe drzwi, o których rozmawialiśmy. Te nowe drzwi, o których rozmawialiśmy. <laughs> Mama wzdycha. <laughs> Przepraszam. Mama wzdycha ciężko. Rozmawialiśmy o drzwiach z salonu. <laughs> Z salonu do sypialni. Oraz, że do tego powinniśmy wynająć ekipę. Tata znów przygląda się. Tata znów przygląda się wielkiej dziurze w ścianie. No tak. No tak. Teraz, gdy o tym mówisz, już sobie przypominam. Ale i tak chcieliśmy pomalować pokój. Mama potrząsa głową. Może lepiej idź się umyj, zaraz będzie kolacja. Dobra, mama, prawda? Zobaczcie, tata ma wolną rękę. No dobrze. Stefek wraca do siebie, a Ola idzie do łazienki. Umyć ręce przed jedzeniem. Ale w łazience jest tata. Właśnie zdemontował umywalkę. <laughs>
Ale nie trzeba.
Olę aż zatyka. Słuchaj, Ola, daj mi chwilę i będziesz miała całą łazienkę dla siebie. Po prostu najpierw <laughs> muszę tu coś naprawić. W kranie jest za słabe ciśnienie i mamę bardzo to denerwuje. A to takie proste, wystarczy tutaj dokręcić. Oj! Rozlega się głośny trzask i nagle mnóstwo wody zalewa podłogę. I nie przestaje zalewać. Dalej panujesz nad sytuacją?
Ja zrobię dziurę.
Docieka Ola? Niezupełnie, mruczy tata. W drzwiach staje mama. Wiesz, naprawdę, doceniam to, że się starasz, ale teraz spróbuj jakoś zakręcić tę wodę, a ja zadzwonię po fachowców, którzy to wszystko naprawią. I już naprawdę nieważne, ile to będzie kosztować, dobrze? Tata kiwa głową, ale nic nie mówi. Doskonałe małżeństwo, rozumieją się.
Chyba bo zrobił dziurę.
O, zobaczcie. Mama ogłasza, że z kolacją trzeba będzie chwilę zaczekać, więc Ola siedzi w swoim pokoju i rysuje. Nagle ktoś puka cicho do drzwi, to tata. Ola... Nie. Ola, mogę tu trochę posiedzieć? Przyniosłem sok i ciastka.
Jasne, wchodź. Tylko czy nie powinieneś porozmawiać z fachowcami i pokazać im, co trzeba naprawić? Tata wchodzi i zamyka za sobą drzwi. Nie, mama im pokaże. Przez jakiś czas jedzą ciastka i żadne się nie odzywa. Tato, zagaduje w końcu Ola. Tak? Pomyślałam o czymś w sprawie kryjówki, tak? Może dałoby się zrobić komin i postawić na dachu. Ładnie by to wyglądało. Tata uśmiecha się od ucha do ucha. Ola, to fantastyczny pomysł. Bierzemy się do roboty. <laughs> A na pewno masz dostatecznie dużo narzędzi? Dopytał je Ola na schodach. Bo jakby co, to możemy znów jechać do marketu. Właśnie za bardzo nie możemy, bo po tym jak naprawiłem samochód, to trochę nie chcę ruszyć. <laughs> Tata jednak nie przestaje się uśmiechać. Ale to nic, mam wszystko, co będzie potrzebne. Ale zrobimy czadowy komin i po chwili dodaje. Cieszę się, że poprosiłaś mnie o pomoc z tym kominem. Jeśli się czegoś nie umie robić samemu, to tak naprawdę nie ma nic złego z tym, żeby poprosić o pomoc. Wiesz, tato? Wiem, tato. Wiesz, bo ja cię tego nauczyłem, przypomina jej tata. Ola ma ochotę parsknąć śmiechem. Otóż to. <laughs> Koniec. Jak wam się podobało?
Koniec.
Dobrze, że zapomniałyśmy o tej książce. Naprawdę była bardzo śmieszna. Tata na medal, co? Najważniejsza jest rozmowa. <laughs>